Miejskie ośrodki pomocy społecznej to instytucje, które zostały stworzone po to, aby pomagać najbiedniejszym i najbardziej potrzebującym mieszkańcom. Celem MOPS-ów jest udzielanie pomocy osobom i rodzinom, które znalazły się w trudnej sytuacji życiowej, takiej jak bezrobocie, bieda, choroba czy samotność. Żarski MOPS po 4 latach remontu przeniósł się do nowej siedziby. To dawny budynek szkoły podstawowej nr 3. Duży wkład w remont tego budynku miała firma Swiss Krono.
Po raz kolejny poprosiliśmy o wsparcie naszą rodzimą firmę Swiss Krono i po raz kolejny nie zostaliśmy, że tak powiem, bez tej pomocy. Otrzymaliśmy bardzo duże wsparcie, ponieważ dostaliśmy 600 metrów kwadratowych paneli, gdzie wszystkie pomieszczenia nasze biurowe są wyposażone właśnie w podłogi z tej firmy, ale również otrzymaliśmy, co dla nas było bardzo znaczące, płyty na meble i na blaty kuchenne i część mebli właśnie, duża, znaczna część mebli właśnie w naszym ośrodku jest wykonana dzięki wsparciu firmy Swiss Krono. Jesteśmy bardzo zadowoleni z nowego miejsca, ponieważ wreszcie możemy być w jednym miejscu zlokalizowani. Jest to z korzyścią dla podopiecznych naszego ośrodka, którzy nie muszą być odsyłani do ośrodka na ulicy Okrzei z ulicy Domańskiego. Wszystkie usługi społeczne mogą być świadczone wreszcie w jednym miejscu. W tym miejscu znajduje się obsługa klienta, bezpośrednio pracownicy socjalni, asystenci rodzin, specjaliści do spraw uzależnień, psycholodzy. Również znajduje się dzienny dom Senior Plus, wypożyczalnia sprzętu rehabilitacyjnego i stołówka. Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej zajmuje się pomocą w trudnych sytuacjach dla mieszkańców naszego miasta, którzy przy własnych zasobach i możliwościach nie są w stanie wyjść z trudnych, różnych sytuacji życiowych. Czasami jest to brak środków finansowych, czasami jest to choroba, niepełnosprawność, bezdomność czy problemy wychowawcze. W tych różnych trudnych sytuacjach życiowych to pracownik socjalny jest tą pierwszą osobą, która jest w stanie wskazać, jaki rodzaj pomocy dla danej osoby będzie potrzebny i do takiej pomocy udzielamy.
W siedzibie MOPS-u znajduje się również dzienny dom Seniora Plus.
Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej od wielu lat prowadził dzienny dom wsparcia dla seniorów. Wychodząc naprzeciw potrzebom dzisiejszych czasów, ponieważ tak jak wiemy, jesteśmy starzejącym się społeczeństwem, Stworzyliśmy Dzienny Dom Senior Plus. Poszerzyliśmy ofertę, zdobywamy na działalność, również zdobyliśmy środki na utworzenie takiego miejsca z ministerstwa. Jest to program Senior Plus, dzięki którym stworzyliśmy takie miejsce bardzo przyjazne seniorom, pozbawione barier architektonicznych. Miejsce, gdzie seniorzy mogą wspólnie spędzać czas, rehabilitować się, wspólnie wykonywać różnego rodzaju robótki ręczne, wspólnie wychodzić do kina, teatru, po prostu dalej czuć się potrzebnym i aktywnym w życiu społecznym.
To nie pierwszy raz, jak firma Swiss Krono udzieliła pomocy tej jakże potrzebnej instytucji.
Ta pomoc jest udzielana od wielu lat. My już niejednokrotnie prosiliśmy o wsparcie, czy to w formie właśnie paneli. Warsztaty terapii zajęciowej często otrzymywały właśnie wsparcie w tej formie i uczestnicy nasi, podopieczni warsztatów terapii zajęciowej samodzielnie uczyli się kładzenia tych paneli w swoim ośrodku. Oprócz tego Swiss Krono zawsze ochoczo wspiera naszych najmłodszych podopiecznych Świetlicy Piątka, gdzie przygotowują często dla nas paczki dla naszych podopiecznych.
W nowej siedzibie pracownicy mają duże i przestronne pokoje, salę konferencyjną oraz windę i podjazd dla osób niepełnosprawnych. W żarskim MOPS-ie zatrudnionych jest prawie 80 osób.